Kiedy to się pojawiło? Wcześniej tego nie było, czy mi się coś przyśniło, kurde. Prawdopodobnie właśnie dostarczyłem tam tę kulę. Na samą górę. Nowy atut. Aż 4 miejsca zajmuje. Więc raczej tego nie wyekwipuję. Się zagadałem i w końcu źle wystartowałem. I to tyle. Przynajmniej na tę chwilę. Chciałem więcej od życia, a ty nigdy tego nie rozumiałaś. I ta głupia bateria, o której wciąż nawijałeś. 800 punktów doświadczenia. Ile tego jeszcze jest do zrobienia?
Mam nadzieję, że tutaj się nie sparzę przy tej parze.
Postanowiłem skorzystać z szybkiej podróży, a konkretnie z desantu powietrznego i przenieść się jak najbliżej punktu kontrolnego.